Nowy event przyniósł ze sobą naprawdę sporo zmian, a także masę darmowych przedmiotów i założę się, że części z nowości nie zauważyliście, a sami mogliście natomiast przegapić część znajdziek. Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i przypominam wam tylko o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie. Zgodnie z obietnicą w dzisiejszym odcinku krąg się dopełni i moje pięć tysięcy pozostałych fałdolców zostanie przeznaczone dla jednej osoby. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, czy nagroda dotarła do kogoś z was, to upewnijcie się tylko, że macie mój kod w sklepie i że na pewno użyliście go chociaż raz w trakcie świąt. Zwycięzcę na początku podam na moim Instagramie, aby następnie ogłosić go na kolejnym Fortnite'owym odcinku, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Wraz z nowym eventem zostało dodane schronisko, w którym to natomiast możemy znaleźć dziadka do orzechów, a także masę prezentów, które tylko czekają na otwarcie. Jednakże czy wiedzieliście, że twórcy sprytnie ukryli parę rzeczy, które na pewno każdy z was przegapił? Pomimo tego, iż ów obiekty są widoczne, to muszę przyznać, że gdyby nie głębsze przyglądnięcie się takowym rzeczom, to z pewnością bym to przegapił. Zresztą bez waszej discordowej pomocy na pewno by się nie obyło, a więc jeżeli chcecie pojawić się na odcinku, jak chociażby widoczna piątka, to koniecznie na niego wbijajcie i pomóżcie albo stworzyć mi odcinek, albo wyślijcie S S A z zakupu czegokolwiek za pomocą właśnie mojego kodu w Fortnite'owym sklepie. Nad ów ogniskiem możemy zauważyć jakieś nawiązania i niektóre z nich nie są do końca takie jasne na pierwszy rzut oka, a co nowsi gracze na pewno nie będą wiedzieć, o co chodzi. Oprócz wiązanki czy obrazka z cegłami możemy zauważyć Durburgerka, jednakże chciałbym pochylić się nad rzeczą, która szczególnie intryguje moje serce spragnione fabuły. Jak doskonale widzicie, znajduje się tam figura szachowa, która to znana jest bardziej jako król, a zważając na to, że mamy zimowy event czy takowe akcenty, to wiadomym jest, że może chodzić tylko o jednego króla i muszę przyznać, że jest to bardzo ładne i przemyślane nawiązanie do tej jakże potężnej postaci. Lodowy Król, znany nam również jako M M, czyli Mroźny Monarcha, to ważna osobistość dla naszej fabuły, która nie dość, że zdominowała mapę, to w dodatku dzierżyła najpotężniejsze ostrze znane tamtemu światu. Mowa tutaj oczywiście o Infinity Blade, czyli o ostrzu nieskończoności. Być może obecna sytuacja mapy, która jest pokryta calusia we śniegu, wiąże się z obecnością Lodowego Króla, a ów figura szachowa jest swoistą podpowiedzią, że coś jest jednak na rzeczy. Muszę przyznać, że byłoby to coś naprawdę, ale to naprawdę wspaniałego. Rok temu na mapie pojawił się Lodowy Król, tworząc Lodowy Legion, czy kształtując swój ład mocarstwa, jednakże tym razem śnieg pojawił się jako zwykły skutek obniżonej temperatury na mapie. Wraz z nim nadszedł nowy event pełno darmowych przedmiotów, a także pewne zjawisko atmosferyczne, które jest przez część z graczy niezbyt pożądane, Aczkolwiek trzeba przyznać, że robi piorunujące wrażenie. Mowa tutaj o zamieci śnieżnej, która pojawia się w losowych momentach meczu, znacząco ogranicza naszą widoczność i przeszkadza swoim dźwiękiem w rozpoznawaniu chociażby strony, z której lecą strzały. Być może jest to jakieś sekretne nawiązanie do Lodowego Króla, a może to nawet i jego zasługa, ale o tym się zapewne przekonamy w ciągu kilku najbliższych dni. Czy wiedzieliście natomiast, że dziadek do orzechów umila sobie czas w schronisku, popijając Fortnite'ową berbeluchę znaną również jako siorb? Czasami bierze swój napitek do dłoni i się rozkoszuje, jednakże ja wam nie radzę tego robić. Kiedy już to zrobicie, a potem zainteresujecie się skórką banana na podłodze, którego wcześniej zjadłszy dziadek, to zauważycie, że na wasze albo jego życie czyha niespodziewane zagrożenie, a mowa tutaj o bananku siedzącym za oknem, który bezuczuciowo spogląda się na was i planuje tylko jedno, co pozostawiam waszym domysłom. Więcej rzeczy nie zauważyłem, a jeżeli wy tak, to dajcie o tym koniecznie znać w komentarzach lub na naszym Discordzie. Życzę wam wszystkim miłego dnia, pamiętajcie o moim kodzie w sklepie, subie czy dzwoneczku. Życzę wam wszystkim jeszcze raz miłego dnia, trzymajcie się i cześć.